Witajcie, poszukiwacze zapomnianej wiedzy i miłośnicy tajemnic, w kolejnej podróży przez gąszcz ludowych wierzeń i wiekowych tradycji. Dziś zanurkujemy w głębiny daty, która, choć wydaje się cicha, kryje w sobie potężną energię. Energię, która łączy światy, przypomina o bliskości tych, którzy odeszli i wskazuje drogę tym, którzy wciąż szukają swojego miejsca na ziemi. trzeciego listopada. Data, która pojawia się tuż po intensywnym czasie zaduszek, gdy zasłona między światami żywych i zmarłych staje się niezwykle cienka. Dzień ten często postrzegany jest jako echo, przedłużenie tego głębokiego duchowego połączenia. To czas, gdy cienie przodków wciąż wędrują, a ich szeptom warto się przysłuchiwać. Dzień ten, choć w kalendarzu chrześcijańskim poświęcony konkretnej, niezwykłej postaci, w ludowej świadomości nadal silnie rezonuje z potrzebą pamięci i ostrożności w obliczu niewidzialnego. W rytmie natury to chwila, gdy jesień ustępuje miejsca zimie, a dni stają się krótsze i chłodniejsze, co wzmaga poczucie tajemnicy i introspekcji. To czas, gdy dawne wierzenia o duchach i siłach natury splatają się z chrześcijańską pobożnością, tworząc unikalny gobelin. W kościelnym kalendarzu trzeciego listopada to dzień wspomnienia niezwykłego świętego Marcina de Porres. Kim był ten pokorny człowiek, którego życie stało się wzorem miłosierdzia i mostem między kulturami? Święty Marcin de Porres, zwany często ojcem ubogich i świętym od miotły, urodził się w Limie, stolicy Peru, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Był synem hiszpańskiego szlachcica Juana de Porres i wyzwolonej czarnoskórej niewolnicy Anny Velázquez. Już samo jego pochodzenie czyniło jego życie niezwykłym i pełnym wyzwań w surowej hierarchii kolonialnego społeczeństwa. Od najmłodszych lat doświadczał uprzedzeń i dyskryminacji ze względu na kolor skóry, co jednak nie złamało jego ducha, lecz wręcz przeciwnie, pogłębiło jego współczucie dla wszystkich cierpiących i odrzuconych. Od wczesnego dzieciństwa wykazywał niezwykłą pobożność i miłość do bliźniego, z wielką pokorą służąc każdemu, kto potrzebował pomocy. Modlił się żarliwie, a jego życie było świadectwem głębokiej wiary w obecność Boga w każdym człowieku, niezależnie od jego statusu czy rasy. Ludzie zwracają się do niego z prośbami o uzdrowienie, zarówno ciała, jak i ducha, o pomoc dla ubogich, o sprawiedliwość społeczną, o przezwyciężenie uprzedzeń rasowych i o zgodę w rodzinach. Jest patronem ludzi o mieszanym pochodzeniu, fryzjerów, służby zdrowia i sprawiedliwości społecznej. W jego osobie splatają się wątki duchowości z pragnieniem równości i godności dla każdego człowieka. Ale zanim zagłębimy się w jego fascynującą historię, zatrzymajmy się na chwilę przy jego osobie i jego znaczeniu. Wyobraźcie sobie kolonialne Peru, gdzie podziały społeczne były ostrzejsze niż góry Andy.
W tym świecie urodził się Marcin, syn hiszpańskiego rycerza i wyzwolonej czarnej kobiety. Jego dzieciństwo było naznaczone ubóstwem i dyskryminacją. Odmówiono mu prawa do nauki rzemiosła z powodu koloru skóry. Jednak jego serce biło dla Boga i bliźniego. Jako młodzieniec wstąpił do zakonu dominikanów w Limie, początkowo jako świecki tercjarz, ponieważ jako osoba o mieszanym pochodzeniu nie mógł zostać pełnoprawnym bratem. Jego pokora i oddanie były tak wielkie, że gotów był służyć Bogu w każdej formie, nawet tej najbardziej uniżonej. Przyjął na siebie najcięższe i najbardziej niechciane prace. Sprzątał, pielęgnował chorych, zajmował się kuchnią. Jego cela była miejscem, gdzie leczył nie tylko ludzi, ale i zwierzęta, które ku zdziwieniu wszystkich jadły wspólnie z jednej miski, niezależnie od gatunku. Psy, koty, a nawet myszy. To była piękna metafora jego misji, jedności i pokoju. Legenda głosi, że Marcin miał dar bilokacji, czyli przebywania w dwóch miejscach jednocześnie, a także lewitacji. Widziano go w Afryce, w Japonii, a nawet w Chinach, niosącego pomoc cierpiącym, choć fizycznie nigdy nie opuścił Limy. Uzdrawiał dotykiem, a jego modlitwy czyniły cuda. Mówi się, że jego aura była tak silna, że sam jego widok koił ból i niepokój. Kiedyś w klasztorze wybuchła epidemia tyfusu. Wielu braci zachorowało, a Marcin z oddaniem pielęgnował ich, mimo że sam był narażony na zarażenie. Przenosił chorych na plecach do swojego pokoju, aby tam zapewnić im najlepszą opiekę, choć przełożony zakazał mu tego, obawiając się rozprzestrzenienia choroby. Na pytanie przeora, dlaczego złamał zakaz, Marcin odpowiedział z, z rozbrajającą pokorą. Wszyscy wiemy, że choremu trzeba oddać całe serce. Przeor, widząc jego miłość i poświęcenie, ustąpił. Był dla współbraci prawdziwym wzorem pokory, posłuszeństwa i miłości. Jego życie było nieustannym aktem miłosierdzia, a jego serce było otwarte dla każdego, kto cierpiał. Nieważne, czy był to bogaty hiszpański szlachcic, czy biedny, odrzucony Indianin. Dla Marcina wszyscy byli dziećmi Bożymi. Jego duchowość była głęboko zakorzeniona w Ewangeliach, a jego życie było żywym świadectwem tych nauk. Jego wpływ na społeczeństwo Limy był tak wielki, że do jego klasztoru ustawiały się kolejki potrzebujących. Umarł w opinii świętości w tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym roku, a jego kult szybko rozprzestrzenił się po całym świecie. Ale pamiętajmy, że trzeciego listopada to także dzień, w którym echo zaduszek wciąż wibruje w powietrzu, a zmarli, jak wierzono, są wciąż blisko. Stare słowiańskie dziady, choć już dawno przekształcone w chrześcijańskie zaduszki, zostawiły po sobie głębokie ślady w ludowej świadomości. Wierzono, że w te dni granica między światami jest tak cienka, że duchy przodków mogą odwiedzać swoje dawne domostwa. Dlatego też wiele tradycji, choć niekoniecznie przypisanych ściśle do trzeciego listopada, nadal ma swoje odzwierciedlenie w postawach i działaniach ludzi w tym czasie. To znaki sudby, jak odczytać przesłanie przeznaczenia?
W tym wyjątkowym czasie, kiedy natura zwalnia, a świat staje się bardziej wyciszony, szczególnie wyczuleni, możemy być na znaki wysyłane nam przez los. Wsłuchajmy się w stare, ludowe mądrości, które pozwalają nam uchwycić nić przeznaczenia. Narodowe przemety, pogoda, urodzaj i codzienność. Jeśli trzeciego listopada mróz na szybach, zima sroga się zbliża. Ten przesąd jest prostym barometrem nadchodzących chłodów. Mroźny początek listopada zapowiada długą i mroźną zimę, co dawniej było sygnałem do intensywniejszych przygotowań. Gdy liść na drzewie jeszcze się trzyma, długa będzie zima. Utrzymujące się liście na drzewach symbolizują opór natury przed mrozem i wskazują na opóźnioną, ale przez to często bardziej surową zimę. Wschód słońca czerwony o tej porze, na silne wiatry i burze w przyszłym tygodniu to wskorze. Intensywny czerwony wschód słońca uważano za zapowiedź niepokojów pogodowych, co miało znaczenie dla prac w polu i planowania podróży. Kiedy wiatr gwiżdże po kominach, zima ciężka się zaczyna. Głośne szumienie wiatru w domowych kominach interpretowano jako zwiastun srogich mrozów i obfitych opadów śniegu. Słońce mocno świeci trzeciego listopada, na suchą wiosnę to zapada. Jasne, słoneczne dni na początku listopada, choć przyjemne, budziły obawy przed niedostatkiem wody w kolejnym roku, co było kluczowe dla rolnictwa. Znaleźć monetę na rozstaju dróg trzeciego listopada to zwiastun niespodziewanego przypływu gotówki. Wierzono, że moneta znaleziona w takim symbolicznym miejscu, gdzie drogi się łączą lub rozchodzą, jest darem losu otwierającym drogę do prosperity. Jeśli pająk w domu snuje pajęczynę o tej porze, na szczęście to i pomyślność w domu wróży. Pająk, choć czasem budzi lęk, w ludowych wierzeniach był symbolem pracowitości i ochrony. Jego obecność i aktywność w domu zapowiadały dobre wieści. Pęknięte naczynie w kuchni tego dnia na rozpad jakiejś relacji wskazywać może. Zniszczenie przedmiotu codziennego użytku, szczególnie w miejscu symbolizującym wspólnotę, mogło być ostrzeżeniem przed problemami w relacjach międzyludzkich. Jeśli zgubisz klucze trzeciego listopada, to znak, że jakaś tajemnica wkrótce zostanie ujawniona. Klucze symbolizują dostęp do wiedzy i ukrytych informacji. Ich zgubienie mogło oznaczać nieuchronne odkrycie czegoś ukrywanego. Sny w tę noc, lustro duszy i przyszłości. Sny w noc z drugiego na trzeciego listopada, a także te, które śnimy w ciągu tego dnia, są uważane za szczególnie znaczące, jako że zasłona między światami jest wciąż przerzedzona. Zmarli mogą próbować komunikować się z nami, a przyszłość ukazywać się w symbolicznych obrazach. Sny o zmarłych.
Jeśli śnisz o bliskich zmarłych, którzy są uśmiechnięci i szczęśliwi, to znak, że ich dusze zaznały spokoju. Jeśli jednak są smutni lub milczący, może to być prośba o modlitwę lub sygnał, że potrzebują twojego duchowego wsparcia. Czasem taki sen może być również ostrzeżeniem przed zagrożeniem w realnym życiu. Woda. Czysta, spokojna woda symbolizuje duchowe oczyszczenie i spokojny okres w życiu. Brudna, wzburzona woda ostrzega przed nadchodzącymi problemami, chorobami lub niepokojami emocjonalnymi. Drzewa i rośliny. Bujne zielone rośliny zapowiadają rozwój, nowe możliwości i pomyślność. Uschnięte drzewa lub opadające liście mogą symbolizować koniec pewnego etapu, stratę lub potrzebę zmian. Dom. Śnić o swoim domu oznacza twoje wewnętrzne ja. Porządek i harmonia w domu symbolizują pokój ducha, chaos i zniszczenie, wewnętrzny niepokój i problemy, które wymagają rozwiązania. Latanie. Sen o lataniu często odzwierciedla pragnienie wolności, ucieczki od problemów lub poczucie kontroli nad swoim życiem. Może też zapowiadać sukces i osiągnięcie celów. Zwierzęta. Zwierzęta w snach mają złożone znaczenia. Pies symbolizuje lojalność i przyjaźń, kot niezależność i intuicję, ale też podstęp, a dzikie zwierzęta mogą symbolizować nasze ukryte instynkty lub zagrożenia. Urodzeni w ten dzień szczególne dusze. Osoby urodzone trzeciego listopada często niosą w sobie pewne cechy, które rezonują z energią tego dnia. Są to dusze głęboko empatyczne, obdarzone niezwykłą intuicją i wrażliwością na potrzeby innych. Podobnie jak święty Marcin, często stają się filarami wsparcia dla swoich bliskich, a nawet dla szerszej społeczności. Mają w sobie naturalną pokorę i tendencję do poświęceń, co może ich czasem prowadzić do zapominania o własnych potrzebach. Są idealistami, często widzącymi świat w kategoriach dobra i zła, co może sprawiać, że trudno im pogodzić się z niesprawiedliwością. Potrafią z wielką pasją bronić słabszych i skrzywdzonych. W ich życiu często pojawiają się wyzwania, które mają ich hartować i rozwijać ich duchowość. Ważne jest, aby nauczyli się stawiać granice i dbać o swoje wewnętrzne zasoby, ponieważ ich tendencja do dawania może prowadzić do wypalenia. W ich życiu często występują silne powiązania z duchowością, naturą lub sztuką. Imiennicy, kto świętuje? trzeciego listopada to dzień imienin dla Oma Marcina. Imię to, jak już wiemy, mocno związane jest z postacią świętego Marcina de Porres. Osoby o tym imieniu często charakteryzują się altruizmem, pokorą i głębokim poczuciem sprawiedliwości. Są to ludzie, którzy potrafią z poświęceniem dążyć do swoich celów, często stawiając dobro innych ponad własne. Bywają wrażliwi, ale też niezwykle silni wewnętrznie, zdolni do pokonywania wielu przeciwności. Huberta. Imię często kojarzone z myśliwymi i naturą, symbolizuje siłę, niezależność i miłość do wolności. Sylwii.
To imię ma korzenie w łacińskim słowie silva, oznaczającym las, co sugeruje związek z naturą, intuicją i wewnętrzną siłą. Nota Bogumiła, down, starosłowiańskie imię oznaczające miły Bogu, co nawiązuje do duchowości, dobroci i pokory. Tradycje i rytuały, co należy robić, by przyciągnąć dobro. W tym dniu, kiedy wciąż unosi się aura zaduszek, a jednocześnie czcimy pokornego świętego, nasze działania nabierają szczególnej mocy. Pamiętajmy, że intencja jest kluczowa. jeden. Modlitwa za zmarłych i podziękowania przodkom. Cel. Zapewnienie spokoju duszom zmarłych, umocnienie więzi z przodkami i otrzymanie ich błogosławieństwa. Co potrzeba? Świeca, najlepiej biała lub żółta, ewentualnie mała miseczka z wodą. Kiedy i jak? Wieczorem w, w spokojnym miejscu w domu. Zapal świecę, postaw obok niej miseczkę z wodą. Woda ma symbolizować przejście i ukojenie dla dusz. Skup się na tych, którzy odeszli. Możesz wymienić ich imiona. Tekst modlitwy intencji. Drogie dusze moich przodków, dziś pamiętam o was i składam wam hołd. Niech ta świeca będzie światłem na waszej drodze, a woda orzeźwieniem. Dziękuję wam za życie i za wszystko, co mi przekazaliście. Niech wasze dusze zaznają wiecznego pokoju. Proszę o wasze wsparcie i błogosławieństwo. O, co robić po ćmą? Pozwól świecy dopalić się do końca. Wodę wylej na zewnątrz, pod drzewo lub roślinę, symbolicznie zwracając ją naturze. dwa. Rytuał oczyszczenia domu przed zimową ciszą. Cel. Usunięcie negatywnych energii zgromadzonych w domu, przygotowanie przestrzeni na spokojny okres zimowy, zaproszenie pozytywnej energii. Co potrzeba? Suszone zioła, szałwia, jałowiec, rozmaryn lub kadzidło, mała miseczka na popiół. Kiedy i jak? W ciągu dnia. Otwórz okna, aby wypuścić stare energie. Zapal zioła lub kadzidło i okadzaj każdy kąt domu, zaczynając od drzwi wejściowych i poruszając się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Szczególną uwagę poświęć rogom pokoi, szafom i miejscom, gdzie czujesz ciężką energię. Tekst intencji. Tym dymem oczyszczam mój dom z wszelkich negatywnych energii, niepokojów i złych wpływów. Niech ta przestrzeń napełni się światłem, spokojem i pozytywną wibracją. Niech służy dobru i miłości przez nadchodzący czas. Co robić po smocie? Pozwól dymowi swobodnie się unosić, a następnie zamknij okna, zamykając czystą energię w domu. Trzeci. Działanie miłosierdzia ku czci świętego Marcina. Cel. Uczczenie pamięci świętego Marcina de Porres, przyciągnięcie błogosławieństwa i dobrobytu poprzez bezinteresowne dzielenie się z potrzebującymi. Co potrzeba? Coś, czym możesz się podzielić, tą jedzenie, ubrania, pieniądze. Kiedy i jak?
W ciągu dnia z otwartym sercem podziel się posiłkiem z ubogim, oddaj niepotrzebne ubrania na cele charytatywne, wesprzyj kogoś w potrzebie. Nawet mały gest wykonany z prawdziwą intencją ma wielką moc. Tekst intencji. W imię miłości i pokory świętego Marcina de Porres dzielę się tym, co mam, z tymi, którzy potrzebują. Niech mój dar przyniesie ulgę i nadzieję, a dobro, które daję, wróci do mnie w postaci błogosławieństw. Co robić po no? Nie oczekuj niczego w zamian, po prostu ciesz się uczuciem spełnienia i wiedz, że twoje dobro czyni świat lepszym miejscem. cztery. Kulinarne tradycje dnia, pokarm dla ciała i duszy. trzeciego listopada, następujący po zaduszkach, często wiąże się z wykorzystaniem resztek z uroczystej wieczerzy zaduszkowej, ale także z przygotowaniem prostych, rozgrzewających potraw, które symbolizują przygotowanie na zimę i hojność. Chleb dla ubogich. W duchu świętego Marcina wiele rodzin piekło specjalny chleb, czasem z dodatkiem owoców lub bakali, który następnie rozdawano ubogim lub zostawiano dla wędrowców. Ten akt miłosierdzia miał zapewnić dostatek w domu przez cały rok. Tam kasze i warzywa korzeniowe. Potrawy na bazie kasz, jęczmiennej, gryczanej, ziemniaków, marchwi, pietruszki i buraków były podstawą jadłospisu. Ciepłe zupy, na przykład krupnik, barszcz z ziemniakami i gulasze z warzywami dodawały energii i rozgrzewały. Były to dania sycące, proste w przygotowaniu i odżywcze, idealne na chłodniejsze dni. Proste pierogi. Pierogi z kaszą gryczaną i serem lub z kapustą i grzybami były popularnym daniem, które łączyło w sobie prostotę składników z bogactwem smaku, często przygotowywanym w, w większych ilościach, aby móc poczęstować także potrzebujących. Słodkie poczęstunki symboliczne. Czasami, choć rzadziej niż na zaduszki, pieczono proste placki czy ciasteczka, które symbolizowały poczęstunek dla dusz lub były podawane jako wyraz gościnności. Główne zakazy dnia. Czego nie wolno robić, by uniknąć nieszczęścia? W tym dniu, kiedy energia jest tak specyficzna, a granice między tym, co widzialne i niewidzialne, są płynne, pewne działania mogą zakłócić równowagę i ściągnąć na nas niepożądane konsekwencje. Pamiętajcie, że stare zakazy nie były bezpodstawne. Miały chronić społeczność przed duchowymi i materialnymi problemami. jeden. Obrażanie zmarłych i przodków. Dlaczego? Dusze zmarłych są wciąż blisko, wrażliwe na nasze myśli i słowa. Negatywne wypowiedzi, lekceważenie ich pamięci czy złorzeczenia mogą je zranić i rozgniewać. Konsekwencje. Według wierzeń rozgniewane dusze mogą sprowadzić na dom i jego mieszkańców nieszczęścia, choroby, a nawet pecha finansowego. Mogą pojawiać się koszmary, niewyjaśnione problemy w domu i poczucie ciągłego niepokoju. Brak szacunku dla przodków to brak fundamentu dla własnego życia. dwa. Rozrzutność i marnotrawstwo.
Dlaczego? W duchu pokory i miłosierdzia świętego Marcina, a także w obliczu zbliżającej się zimy, marnotrawstwo jest uznawane za grzech. Rozrzutność nie tylko obraża świętego, ale także zwiastuje niedostatek. Konsekwencje. Bezmyślne wydawanie pieniędzy czy marnowanie zasobów może prowadzić do ubóstwa, strat finansowych i braku podstawowych środków do życia w przyszłości. W ludowej mądrości kto marnuje, ten traci podwójnie. trzy. Odmawianie pomocy potrzebującym. Dlaczego? Zwłaszcza w kontekście postaci świętego Marcina, który poświęcił życie służbie ubogim i chorym. Odwrócenie się od cierpiącego człowieka w ten dzień jest aktem rażącej obojętności i zaprzeczeniem duchowości. Konsekwencje. Takie postępowanie może ściągnąć na nas karmiczną karę w postaci trudności, gdy sami będziemy potrzebować wsparcia. Może to być również źródłem poczucia winy, samotności i utraty boskich błogosławieństw. Czwarty. Kłótnie i gniew w domu. Dlaczego? Atmosfera spokoju i pojednania jest kluczowa w tym okresie. Negatywne emocje i konflikty zanieczyszczają energię domu, czyniąc go podatnym na złe wpływy i odpychając dobre duchy. Konsekwencje. Kłótnie w ten dzień mogą przynieść długotrwałe nieporozumienia w rodzinie, rozpad relacji i ogólne poczucie nieszczęścia. Dom, w którym panuje gniew, nie jest bezpieczną przystanią. Pięć. Prace ogrodowe polne z użyciem ostrego narzędzia. Dlaczego? Dawniej wierzono, że ziemia w tym okresie śpi i odpoczywa po zbiorach. Jakiekolwiek jej naruszanie ostrymi narzędziami, kopanie, oranie, może ją zranić i obrazić duchy opiekuńcze pola, a także zaburzyć cykl odrodzenia. Konsekwencje. Może to skutkować nieurodzajem w przyszłym roku, chorobami roślin, a nawet wypadkami podczas prac polowych. Symbolicznie jest to brak szacunku dla cyklu życia i śmierci w naturze. Sześć. Zostawianie nieporządku w domu i wokół niego. Dlaczego? Nieporządek i brud są uważane za magnes na negatywne energie i złe duchy. Czysty dom to symbol czystego umysłu i uporządkowanego życia. W czasach, gdy dusze przodków mogą odwiedzać domy, chciano im zapewnić godne i spokojne miejsce. Konsekwencje. Bałagan może przyciągać chaos do życia, problemy zdrowotne i finansowe. Jest to również znak braku szacunku dla siebie i otoczenia, co może prowadzić do utraty energii i motywacji. siedem. Zaczynanie nowych, dużych przedsięwzięć.
Dlaczego? Czas po zaduszkach to okres refleksji i spowalniania, przygotowania do zimowej hibernacji, a nie gwałtownych startów. Nowe, ambitne projekty rozpoczęte w tym dniu mogą być naznaczone niestabilnością. Trosz konsekwencje. Takie przedsięwzięcia często kończą się niepowodzeniem, napotykają na niespodziewane przeszkody lub nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. Lepiej poczekać na bardziej sprzyjający czas, gdy energia będzie bardziej skierowana na wzrost i realizację. osiem. Wyrzucanie chleba lub innego jedzenia. Dlaczego? Chleb jest świętością w kulturze polskiej, symbolizuje życie i Boże błogosławieństwo. Marnowanie jedzenia, zwłaszcza chleba, jest uważane za wielki grzech. W duchu świętego Marcina i jego troski o głodnych jest to szczególnie naganne. A konsekwencje. Może to ściągnąć na dom niedostatek, głód i ubóstwo. Wierzono, że osoba marnująca chleb sama kiedyś zazna głodu. dziewięć. Głośne zabawy i hałas. Dlaczego? Ten dzień jako echo zaduszek wymaga szacunku i powagi. Głośne zachowania, nadmierna radość i hałas mogą zakłócić spokój dusz zmarłych i oburzyć je. Konsekwencje. Może to przynieść niepokój w domu, złe sny i poczucie niestabilności. Wierzono, że zakłócanie spokoju dusz może skutkować ich powrotem i straszeniem żywych. Dziesięć. Zaciąganie pożyczek i długów. Dlaczego? W tym okresie, gdy zbliża się zima, a zasoby były często ograniczone, zaciąganie długów było postrzegane jako obciążanie przyszłości. To czas na oszczędność i rozwagę, a nie na ryzyko finansowe. Konsekwencje. Długi zaciągnięte w tym dniu mogą być trudne do spłacenia, prowadząc do długotrwałych problemów finansowych i pętli zadłużenia, z której trudno się wydostać. Pamiętajcie, drodzy widzowie, że wiedza o tradycjach i wierzeniach to nie tylko zbiór starych zasad. To klucz do zrozumienia, jak nasi przodkowie postrzegali świat, jak budowali swoje relacje z naturą i duchowością. To przypomnienie o cyklach życia i śmierci, o sile pamięci i o znaczeniu pokory. Niech ten dzień trzeciego listopada będzie dla Was czasem refleksji, miłosierdzia i poszanowania dla wszystkich, tych, którzy są z nami i tych, którzy odeszli. Niech będzie dla Was dniem otwartych serc i gotowości do niesienia pomocy. Do zobaczenia w kolejnej podróży przez świat tajemnic.